Pora na nowego flesza. Wczoraj o godzinie 22 czasu polskiego odbył się kolejny pokaz State of Play, na którym zgodnie z zapowiedzią zaprezentowano pierwszy fragment rozgrywki z wyczekiwanego Hogwart's Legacy i przy okazji dowiedzieliśmy się, że produkcja ma zadebiutować w okolicach tegorocznego Bożego Narodzenia.
What do you think you're doing?
Jeśli tęskniliście za Syberią, to już dziś na rynku debiutuje czwarta odsłona znanej serii przygodówek. W chwili tworzenia tego flesza gra nie jest jeszcze dostępna na Steamie, ale pierwsze teksty recenzentów sugerują, że jest to całkiem solidna produkcja, a z pewnością lepsza od trójki.
It's just that you look very much like the person in the picture, Fräulein. Her name was Dana. Dana Rose.
A jeśli tęskniliście bardziej za uniwersum Assassin's Creed, a dokładniej za klimatem renesansowych Włoch, to będziecie mogli samotnie lub ze znajomymi ponownie wcielić się w członków Bractwa Asasynów w grze planszowej, która ma zadebiutować na rynku pod koniec 2022 roku.
It is a good life we lead, brother.
They never change.
Unreal Engine 5 oferuje wiele możliwości i wygląda na to, że sporą część z nich wykorzystuje projekt kooperacyjnej survivalowej gry Rooted. O grze nie wiadomo zbyt wiele poza faktem, że świat inspirowany jest tym z The Last of Us. Poza grafiką uwagę zdecydowanie przykuwa fizyka, na przykład przy zachowaniu przedmiotów przypiętych do plecaka.
You okay?
Zapowiedziano Overlord, czyli kolejny dodatek do Stellaris, kosmicznej strategii z 2016 roku.
Others plot to undo what we have built, desperately trying to emulate our progress through empty promises of prosperity.
DLC zaoferuje m.in. rozgrywki dyplomatyczne, przerobioną mechanikę wasalizacji, nowe warunki startowe czy nowe kosmiczne megastruktury.
They believe us
Dodatek ma zaoferować dużą swobodę.
that our reach has grown too wide to protect.
Do Elden Ring trafiła wczoraj spora aktualizacja 1.03, która nie tylko ma usprawnić grę pomniejszymi poprawkami i wyeliminowaniem wielu błędów, ale też między innymi rozwinąć niektóre zadania. Warto wspomnieć, że w grze pojawiła się też nowa postać niezależna i dodano kilkoro NPC-ów, których można przywołać.
Elden Ring is an action RPG set in a dark fantasy world.
Na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się i do następnego.